Wcale nie musisz robić nudnego stories i wcale nie musi być bardzo skomplikowany proces tworzenia storiesków. Pokażę Ci dzisiaj kilka pomysłów na to, jak wykorzystać Canvę do tworzenia plansz na stories. Stories. Mam nadzieję, że te pomysły zainspirują Cię do tego, żeby tworzyć własne pomysły, własne projekty. Pokażę Ci też kilka fajnych narzędzi, które na pewno będą w tym przydatne. Nie będę przedłużać, zapraszam Cię do tutoriali.
Zrobimy sobie dzisiaj kilka pomysłów na stories, które możesz szybko przygotować za pomocą Canvy. Ja pracuję na Canvie w wersji desktopowej, ale wszystkie rzeczy, które tutaj pokazuję, również zrobisz za pomocą Canvy mobilnej, czyli po prostu tej, którą masz w telefonie. I teraz jak, jak będzie wyglądać nasza pierwsza strona? Pierwsza strona, pierwszy pomysł na stories, który sobie wykonamy, to jest rozmyte zdjęcie w tle, zdjęcie osoby, efekt tekstowy, mamy tutaj też efekt zakrzywionego tekstu i tutaj jakiś tekst, który dodatkowo ma efekt podniesienia. Zaczynamy od wybrania zdjęcia, które będzie stanowić nasze tło. Ja tutaj posłużyłam się biblioteką zasobów Canvy i chciałabym właśnie to zdjęcie ustawić tutaj jako moje tło. Przechodzę do edycji zdjęć i za pomocą narzędzia do rozmywania chciałabym rozmyć to zdjęcie na takie osiemdziesiąt procent intensywności. No i już mam gotowe moje tło. Kolejnym elementem jest tutaj pani. Oczywiście ja skorzystałam z zasobów Canvy, Ty możesz sobie skorzystać z zupełnie własnych zdjęć, nawet jest to wskazane. I za pomocą narzędzia do usuwania tła usuwam tło z tego zdjęcia. Skrócę tutaj troszeczkę, zmniejszę przestrzeń, żeby nam nie zajmowało tyle przestrzeni na projektu to zdjęcie. I teraz za pomocą y, tekstu stworzę ten efekt wydrożonego tekstu. Dodaję nowe pole tekstowe, wpisuję hasło, które chcę. Ja sobie tutaj najprościej umieszczę dzień dobry. Chcę, żeby tutaj było wielkimi literami. No i następnie powiększam tutaj troszeczkę ten tekst, tak żeby on jednak się mieścił w mojej przestrzeni. I teraz chciałabym, żeby był właśnie ten efekt wydrożonego tekstu. Uzyskam go za pomocą tutaj przede wszystkim powielam pierwszy tekst, a następnie przechodzę do zakładki położenie i ten pierwszy tekst przenoszę za tą panią, czyli w tym momencie widzisz, że on jest za, tutaj za tą kobietką. Drugie pole tekstowe, które mam, y, moja postać powinna być pomiędzy pierwszym a drugim polem tekstowym i to drugie pole tekstowe przechodzę do efektów i umieszczam tutaj efekt wydrożenie. Mogę sobie powiększyć bądź pomniejszyć obramowanie tutaj tego pola tekstowego. Mogłabym również zmienić kolor tego fontu. Oczywiście tutaj kwestie są tego, czego potrzebujesz. Więc mamy pierwszy efekt, efekt wydrożenia gotowy.
Następnie to, co możemy sobie zrobić, to możemy dodać jakieś pole tekstowe. Ja tutaj jakiś tekst sobie przygotowałam. Wkleję go tutaj. Pole tekstowe, dodajemy pole, wpisujemy sobie tutaj tekst, który chcemy i ja tutaj dodałam sobie taki efekt podniesienia, który sprawia, że ten mój font jest bardziej czytelny, bardziej wybija się z tła. Tutaj mogłabym na przykład też użyć taki efekt po prostu tła. Zmienię sobie tylko tutaj kolorystykę, mogę sobie zmienić przezroczystość, mogę sobie tutaj rozciągnięcie zmienić, zaokrąglenie, więc jeśli chciałabym dodać właśnie tło do mojego tekstu, to mogłabym to zrobić w ten sposób. Tutaj jeszcze chciałabym poprosić moich obserwujących o to, żeby kliknęli w emotikonkę. Ja tutaj tę emotikonkę po prostu skopiowałam z Instagrama, czyli otworzyłam nową relację, dodałam sobie ikonkę, zrobiłam print screen, a następnie przerzuciłam to do Canvy i tutaj właśnie, właśnie to mam. Wklejam sobie do swojego projektu i teraz zmniejszam tutaj to pole tekstowe, przepraszam, pole tego obrazu, żeby nam nie zajmowało tyle przestrzeni, a następnie przechodzę do edytuj zdjęcie i wybieram sobie funkcję cienie i funkcję obramowanie. I tutaj mogłabym zostawić czarne, jeśli bym chciała, ale mogę też zmienić sobie rozmiar, rozmycie, kąt i również kolorystykę. Może zostańmy przy tym czarnym obramowaniu, będzie pasować nam do tekstu. Chciałabym jeszcze, żeby tutaj był taki efekt takiego dymku, więc żeby z koła to zrobić, to potrzebuję z kształtów dodać trójkąt. Ten trójkąt sobie tutaj troszeczkę zmniejszę. Przekręcę, żeby mi pasował tutaj do mojej wizji. Ustawię go w ten sposób. Na razie wygląda to kiepsko. Zmienię tutaj kolor i to, co robię, to przesuwam ten trójkąt za to moje pole, za ten mój, tą moją emotikonkę. Oczywiście tutaj tworząc w Canvie ten projekt, to będzie nieklikalne, tak? Więc Ty po prostu jeśli dodasz, pobierzemy sobie zaraz ten szablon, wrzucimy do InstaStories, to w to miejsce musisz umieścić właśnie tą emotikonkę. No i tutaj chcemy dodać jeszcze pole tekstowe, żeby ktoś wiedział, że tutaj sobie może kliknąć, więc dodajemy pole tekstowe, piszemy na przykład kliknij tutaj. Następnie przechodzimy do efektów i wybieramy efekt zakrzywienia. I teraz mogę sobie tutaj ten efekt w ten sposób umieścić. Jeśli zakrzywienie nie odpowiadałoby mi, to mogę sobie tutaj za pomocą tego suwaczka pozmieniać. Mogę też na przykład trochę zmniejszyć czcionkę.
Również w tym miejscu mogę zmniejszyć tą czcionkę. Mogłabym też tutaj trochę zwiększyć odległość pomiędzy literami i w tym momencie moja plansza jest już gotowa. Mogę tutaj jeszcze na przykład po środku umieścić ten tekst i teraz to, co robię, to po prostu pobieram jako obraz. Wybieram sobie stronę, którą chcę pobrać. Gdyby tutaj były jakieś animowane elementy, to pobierasz jako M P cztery i, yy, i następnie dodajesz do swojego Instagrama. Ja polecam Ci pobrać już bezpośrednio na telefonie, żeby sobie tego nie przesyłać, więc po prostu możesz stworzyć planszę na komputerze, a potem przesłać ją, pobrać ją po prostu w aplikacji Canvy z telefonu i umieścić na swoim Instagramie. Kolejną planszę, którą sobie wykonamy, będzie to plansza, która będzie informowała o nowym poście. I tutaj ponownie zaczynamy od tego, żeby sobie stworzyć tło. Ja sobie stworzę tło za pomocą właśnie zdjęcia. Wybiorę sobie może jakieś takie wiosenne zdjęcie. Rozciągnę to tło tak, żeby było, wykadruję sobie w ten sposób, a następnie właśnie troszeczkę je rozmyję. I na to tło chciałabym dodać jeszcze taki efekt ziarnistości, więc szukam sobie tutaj zdjęcia z hasła ziarnistość, przechodzę do zdjęcia i wybieram sobie tutaj jakiś taki efekt, również go rozciągam, a następnie za pomocą przezroczystości zmieniam tutaj tą widoczność i w tym momencie uzyskałam właśnie taki, taki efekt takiego ziarnistego tła z jakimś elementem za. Czyli tutaj, tutaj w ten sposób sobie zrobiliśmy tło i następnie chciałabym pokazać właśnie ten mój nowy post. Więc zaczynam od zakładki elementy i szukam tutaj hasła Instagram post, przechodzę do grafiki i tutaj mam różne opcje na właśnie taki, taką ramkę instagramową. Ja sobie wybiorę taką. Mogłabym tutaj zmienić kolor serduszka, ale na razie ta ramka jest pusta i to, co teraz chcę zrobić, to chcę dodać moją grafikę. Mogłabym ją po prostu przesłać tutaj za pomocą przesłane. Jeśli natomiast mam już ją opublikowaną na Instagramie, to mogę za pomocą zakładki aplikacje wpisać sobie hasło Instagram, kliknąć i w tym momencie będziesz musiała się zalogować tutaj do Instagrama i zezwolić Canvie na to, żeby połączyć Instagram z Canvą. Jak już to zrobisz, to będziesz mieć w tym miejscu widok wszystkich treści, które opublikowałaś i możesz na przykład klikając w ten sposób umieścić tę grafikę w swoim projekcie. Ja ją tutaj troszeczkę zmniejszę, żeby pasowała do mojej ramki.
Tu ją troszeczkę powiększę, a następnie po prostu sobie te dwa elementy zgrupuję i w tym momencie one stanowią moją całość. Umieszczę tą grafikę tutaj i to teraz to, czego potrzebujemy, to potrzebujemy jeszcze jakiegoś pola tekstowego, czyli możemy przejść do zakładki tekst i możemy zapisać tutaj na przykład nowy post. Możemy sobie tutaj trochę rozciągnąć, możemy umieścić ten tekst w ten sposób, możemy mu troszeczkę zmienić kolorystykę, na przykład pobierając tutaj ten kolor z mojego tła. On w tym momencie jest troszeczkę niewidoczny, ale też taki efekt, taki efekt chcemy tutaj uzyskać, dlatego że powielimy sobie jeszcze tutaj to pole tekstowe, napiszemy jeszcze raz, jeszcze raz sobie napiszemy nowy post, ale teraz chciałabym zmienić tutaj font na taki bardziej odręczny, więc szukam sobie tutaj fontu, który by spełniał ten, ten mój zamysł, czyli tutaj na przykład pismo odręczne i szukam sobie jakiejś, jakiejś czcionki, która mogłaby tutaj pasować, na przykład coś takiego, albo na przykład coś, coś takiego, to jeszcze nie jest to. Może chciałabym, żeby to wyglądało w ten sposób. Mogę tutaj to sobie powiększyć, albo to mogę sobie tutaj jeszcze powiększyć. I tutaj mogę sobie nałożyć jedno na drugie, zmienię sobie tutaj na przykład na biały albo na czarny, może czarny będzie lepiej widoczny. I teraz chciałabym zrobić strzałkę do, do tej grafiki, więc przechodzę do zakładki elementy. Tutaj wybieram sobie kształty, wybieram sobie zwykłą linię i to, co teraz robię, to przede wszystkim buduję właśnie tą linię, czyli chcę, żeby ona tutaj w miarę prosto była od napisu, trochę ją przedłużę, a następnie chciałabym, żeby ona była właśnie taką linią łamaną, nieprostą, więc mogę sobie tutaj wybrać typ linii i wybrać sobie linię łamaną. I w ten sposób mogę stworzyć taki efekt. Zauważ tutaj, że Canva nam łączy te dwa elementy. I teraz tutaj, jak połączyłam kropeczkę linii z kropeczką grafiki, to te dwa elementy stanowią taki jakby całość. Mogłabym tutaj jeszcze, klikając dwa razy na linię, dodać tekst, na przykład kliknij, aby zobaczyć więcej.
Mam tutaj pole tekstowe, mogłabym umieścić je troszeczkę na przykład niżej, na przykład tutaj. Mogłabym tutaj to pole tekstowe troszeczkę powiększyć. Mogłabym dodać też na przykład element pogrubienia. I teraz w tym momencie, w tym momencie, w tym momencie coś kliknęłam przez przypadek, ale w tym momencie mamy właśnie informację o tym, że ktoś może sobie kliknąć tutaj i zobaczyć cały ten, cały ten mój post. To, co mogłabym jeszcze zrobić, to mogłabym tutaj dodać jeszcze jedno pole tekstowe, w którym bym na przykład opowiedziała coś o tym, o tym poście, czyli na przykład jeśli, jeśli szukasz elementów do Canvy, to tutaj znajdziesz coś dla siebie. Oczywiście ten tekst, który tutaj umieścisz, to już Twoja inwencja, inwencja twórcza. Trochę go tutaj zmniejszę, umieszczę go w tym miejscu. I teraz moja plansza już jest gotowa. Możesz, jak pobierzesz tą, tą grafikę, możesz dodać tutaj jeszcze jakąś ankietę, emotikonki, oczywiście co, co chcesz. Jeśli chcesz rzeczywiście, żeby to było klikalne, to tutaj pamiętaj o tym, żeby umieścić właśnie tą planszę w tym miejscu, jak udostępniasz na swoim stories swój, swój post. Mam nadzieję, że ten pomysł zainspiruje Cię do tworzenia Twoich grafik.
Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że coś w głowie Ci przeskoczyło. Mam nadzieję, że jakieś pomysły się pojawiły. Mam nadzieję, że odkryłam przed Tobą jakieś nowe funkcje Canvy i że będziesz je wykorzystywać do swoich projektów. Ja zapraszam Cię do kolejnego wideo i do filmów, które już tutaj na tym kanale są. Na pewno znajdziesz tam coś dla siebie, co pomoże Ci w tworzeniu angażujących treści. Dzięki Ci bardzo i będę totalnie wdzięczna za to, jak zostawisz po sobie jakiś znak, zasubskrybujesz ten kanał, żeby te treści kanwowe Cię nie omijały.